Witam was serdecznie. To jest w dalszym ciągu test streama, jakby co, więc nie będziemy dzisiaj przesadzać, ale już widzę, że będzie lipa. <clears throat> Nie będzie zbyt dobrze. Jeszcze się nie ma co cieszyć. Powiedzcie mi tylko, czy laguje streama, czy są jakieś lagi na streamie, czy laguje kamerkę, czy laguje mój głos, czy laguje gierkę, bo to są najważniejsze rzeczy. Jak już będziemy wiedzieli, czy laguje, czy nie laguje, to już będę wiedział wtedy, co mogę zrobić. Nic niby nie laguje. Co wy gadacie? Minimalnie kamerkę laguje. No jest jeszcze opcja streamów bez kamerki, no nie? Jest jeszcze ta opcja bez kamerki. Ale co to za stream bez kamerki? Kurczę, wcześniej jak próbowałem robić streama, jak robiłem wcześniej streama, bo robiłem rano takiego próbnego, powiedzmy, 10 minut posiedzieliśmy, to było bez kamerki, no i w sumie bez muzyki, bez alertów dźwiękowych. Dobra, trochę bardzo okrojony stream, ale wtedy było tak w miarę stabilnie.
Nie wiem, czy mnie nagrał tego.
Nie, o kurwa, ale się dziwnie poczułem, stary, jak to odpaliłeś, jak ja dawno nie słyszałem tych alertów. O Boże, cud, że OBS jakkolwiek działa. Jeszcze muszę zobaczyć jak nagrywanie, bo wcześniej ogólnie działał w taki sposób, że nie byłem w stanie nawet nagrywania włączyć. No nic nie byłem w stanie włączyć. No lipa straszna była. Dobra, jakoś daje rady nawet ten komp. Ale to dalej nie jest to, czego bym chciał, no. A ty, DH, co robisz? Ciekawego. Epikowy rycerzu. Tarul idziesz? Kurwa, epikowy rycerz, ja pierdolę. Okej, dostałem profesjonalną opinię na temat tego streama. W sensie opinię na temat, czy ten stream ma prawo bytu i opinia jest taka, jak się nie gotuje, to jest git. Nie gotuje się, więc jest git. Chyba. Wiesz co, ja nie jestem dobrym wyznacznikiem tego, na czym expić do 140, bo ja latałem dużo rzeczy na streamach i to nie było tak, że zamykałem się na jednej rzeczy i tam siedziałem i expiłem hardo, że kurwa 140 dobijamy, tylko u mnie to wyglądało tak, że tu na streamie idziemy sobie dla jajloski, tu dla streamie idziemy sobie dla jej, nie wiem, chtagi, tu dla jaj sobie idziemy na czempy połapać na jeziorze, więc bijemy sobie trole i jak tam będą czempy, to łapiemy czempy. I no, Tarul, oczywiście na Tarulu to chyba najwięcej tego expa wpadło. To i w sumie tyle, no. Sidragi na streamie z kiepą, no chłopie. To jest moja największa motywacja teraz, żeby z kiepą wejść Seed Dragi, które miały być już przed Ternconem, tylko że miałem zjebanego kompa. Ale stwierdziłem, że jak mamy wchodzić, to już się przygotuję trochę. No i teraz sobie expię. Mam już teraz dwa Magnialorny. Trochę je do expię i będzie git. Kurwa, ale tęskniłem za tymi streamami, czat, nie? Nie macie pojęcia, naprawdę. Nie macie pojęcia, jak mi się tęskniło za tym, żeby wbić na streama. W sensie, żeby odpalić sobie streama, a nie wbić sobie na streama. Bo zajebista sprawa. Prawda. Teraz możesz sobie pomachać.
Iza się z wami wita. Wiesz, że się nie musisz kryć, przecież cię widzieli na tym. Przecież cię widzieli na vlogu z Trenkona. Nie musisz kryć. A będzie open Discord dla mnie? Na waszej sidrze, proszę. W jakim celu? Jak chcesz się masturbować wtedy, że masz epika, a ja nie mam i że ty już byłeś na Sidradze i wiesz co i jak, a ja nie, to cię wezmę. Zapomniałem, że mnie na kamerce widać. Iza dalej odreagowuje Trenkon. Już nie mogła zdzierżyć dychy tego debila. Żartuję oczywiście. Za miła była i byłaś za miła według dychy. Napisał po prostu, że za miła byłaś na Trenkonie.
Nie jestem miła.
Aha, bo Iza jest miła. Mnie szkoda, że nie było, brakuje mi takiego spotkania IRL, no to jest stary zajebista sprawa, nie? Czekajcie, tu gdzieś mam powieszone na lampie. Plakietunia. O, zajebiście, nic nie widać, ją prześwietlę. Jest Fridriś. Dychę za rok za jaskę przebieramy. Nie obrażaj mi dyszki. Jak już, to ja go przebiorę. Po drugie, pomoże mi w tym Izabela. Po trzecie, chłopak się musi zgodzić, ale to dopiero jest na trzecim miejscu jak coś. Nie no. Plan był, kurczę, dobry. Plan był dobry. Myślę, że Dycha furorę zrobił. Zresztą gra mu w Epiku oddała. Ja jeszcze nie wiem, gdzie Dycha jest mój procent za zdropienie Epika po tym cosplayu, nie? Tam się odezwij potem, jak chcesz spłacić twój procent. No bo powiem ci tak. Ktoś ci to załatwił, nie? Ktoś cię wkopał. Ciekawe, czemu dzienne są od 6 dni zrobione. Czemu jest taka seria? Ciekawe, co było tydzień temu. W ogóle czat, pochwalę wam się czymś. W sensie nie wiem, czy jest się czym chwalić, bo to trwa tydzień, niecały. Ale palenie rzucam, nie? Nie palę. Widzicie, nie ma dymu. I zaś na mnie patrzy z pogardą, bo ją wkurwiam, pochodzę nerwowy. Widać, że rzucasz, wyglądasz jak ćpun na odstawieniu. Kurwa, no nie wyglądam aż tak źle chyba. No chyba nie wyglądam aż tak źle. No weź, nie mów mi tak. Wyglądam jak ćpun? Chyba tak, bo Iza mi nie odpowiedziała. Piękny jestem, dzięki Dycha. Ty też. Ja mam takie sexy zdjęcia od Dyszki. <laughs> Dycha, wiesz, że mam takie zdjęcia, że mógłbym twojego F-a założyć? Nie wiem, jak długo stream pożyje, bo jest robiony na tanim procesorze, taki byleby był, bo po prostu już się nie mogłem doczekać tych streamów i stwierdziłem, że na streamku będziemy zbierać na kompa, żeby kurwa był jakiś sensowny. Że dało się robić normalne streamy i żeby dźwignął to, co mam w planach robić potem i na streamach, i ogólnie. Także jakby ktoś chciał się dorzucić, to macie gdzieś tam link na dole. Czuję się jak żebrak, ale jestem streamerem, nie? Kurwa, na tym to polega. Tak się żyje. Możesz mi 2 złote bliknąć? Nie, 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 nie. Jak chcesz, to możesz dorzucić kurwa te 2 złote do tego, do celu. Już będzie widać, że ktoś coś wrzucił, wiesz, to już inaczej będzie działało ludziom na głowę. Mówią, kurwa, ktoś dorzucił 2 złote, no to zajebiście, to ja też dorzucę, wiesz, tak to działa. A myślę, że to jest dobry sposób, stary. Więc jak chcesz, to tam. No chyba się tu nie wybombię, nie, bo to będzie wstyd trochę. W sumie to stream, tu musi być wstyd. Na tym w sumie polegają moje streamy.
Dla biednych.
Dla biednych. <laughs> Dzięki, dycha. Jednak działają. Działają donaty jak coś. Datka tego. Oho. Ej, coś się dzieje. Coś się dzieje. Zlagowało strasznie gierkę. Ale procek dalej chłodny. Warto było przepłacić za pastę chłodzącą. I'm here for you. Arek, nie pierdol. Widziałem, co mi pisałeś na Messengerze, kurwa. Mogę zaraz zescreenować i pokazać na streamie, że nie będziesz taki cwany. Wiedziałem, że przyjdziesz z podkulonym ogonem. Wiktoria cię zostawi, kurwa. Będziesz chciał grać. Gnoju. Siema.
Dzień dobry, kurwa, usłyszałem cię podwójnie, się przestraszyłem teraz.
Ej, chodź ze mną na normalne jaski, bo to szybciej ubijemy, a mam jeszcze dwie do ubicia do tygodniowych.
Co robimy? A nie chcesz może skoczyć tagi?
Jak zbierzesz PT, to mogę.
Bo ja mam 5 do ubicia. D, W, na tagi.
Aha, no i jak masz kostki, bo ja nie mam żadnych kostek.
Dobra, ogarnie się.
Ej, ja muszę naładować EQ.
Czy tam 3? Ile?
Wiesz, że ty zabrzmiałeś teraz jak mała dziewczynka?
Czemu kostki są po milion? <laughs> Oj tam.
Miałeś głos jak mała dziewczynka, to ile zabrzmiało, jakby to jakaś dziewczynka krzyknęła. Naprawdę.
Kurwa, drogie te kostki tej.
Ile kosztują?
Po milion prawie. Vivoe.
Uuu, to może Selenę pójdziemy, bo na Selenę mam wszystko przynajmniej.
No. Ja na Selene nie mam nic.
O samej tak prop 127 level ter ubity tego. No 8-5 bił ich tak też poszedł i ubił.
Ja się tak trochę out of money dzisiaj zrobiłem.
No właśnie się też zrobiłem out of money i teraz mam taki problem, że nawet za bardzo nie wiem, za co się naładować, nie?
Ale ja Salmurn sobie kupiłem.
O, graty, graty. Teraz tylko level musisz dobić.
I uzbierać jeszcze pieniądze, żeby to naprawić.
No tak, no ale to będziesz wbijał levele, będziesz robił daily, to ci się to wbije. No myślę, że akurat bez problemu teraz.
Ja dzisiaj z Deli milion golda wyciągnąłem.
O. Womitka!
Tego pana znamy, tryb samolotowy.
Yo, ja fan falujących płotków i gruszek. Dobra, najważniejsze rzeczy naładować, niech będzie to i to.
Czekaj, bo druida nie ma.
Już nie falują. Nie ma fal? Ajajaj, niedobrze. Kurwa, miałem mindfucka, czym się ładuje itemy, nie? Bez kitu.
Ja ostatnio stwierdziłem, że sobie gówno drify na esencję przerobię, jak zobaczę, że takie drogie. I zamiast ekstraktorów to kupiłem 20 manamerów. Ale przynajmniej teraz nie muszę ich kupować, jak się będę chciał ładować.
Nice, no. O Boże. Bartuś jest zajebisty. Przykro mi, Patryś. Hardwaldki, no jak masz dwa sloty, to możemy iść.
Kurwa, czemu mogę kiedyś.
Jak masz dwa sloty, to z Patrykiem byśmy się mogli przejść, no. Tylko że nie wiem, czy Patryk ma tropy.
Ja mogę kupić. Co, odwoływać to party na chtagi?
No, pierdol to. Gdzie byłem, jak mnie nie było? Procesor mi padł kompletnie, nie byłem w stanie odpalić OBS-a, bo wypierdalało 100% procka i do takiego stopnia, że lagowało kamerkę, lagowało dźwięk, lagowało streama, lagowało kompa. Kupiłem jakiś tani procek, żeby po prostu zacząć streamować i teraz zbieram na kompa. Po prostu stwierdziłem, że kompa tak używam głównie do grania i do streamowania, no i do robienia filmów na YouTube'a, więc kupię jakiś tani procek i zrobię sobie po prostu cel na kompa. Więc jak ktoś by chciał dołożyć do kompa, to możecie się dołożyć do kompa, jest cel donate'ów, no i w sumie tylu. I sobie na streamkach będę tak zbierał, na to zarabiał też tam z z YouTube'a, z reklam. Jak zacznę filmy wrzucać regularnie i to już kasa z YouTube'a też będzie szła na to, żeby odkładać na kompa i to wszystko się skumuluje kiedyś tam albo i nie i wtedy będzie nowy sprzęt, taki, który będzie działał w pełni. Powiem wam szczerze, nie? Że i tak się jarałem tym streamem. Jeszcze mi z urodzin został whiskacz i z Izabelą sobie sączymy drinki i mi siadło trochę już na banie, nie? Teraz będzie stream, będzie streamowanie.
Ja generalnie to wlazłem na tego streama, patrzę, a ty taki kurwa niewyraźny trochę jesteś, ci powiem.
No. Jak niewyraźny?
No niewyraźny trochę, taki najebany.
Znaczy ogólnie jestem po pracy, nie?
Sobie sączymy drinki.
Ja też.
To też jest, no.
Klucza też nie masz na Waldka pewnie, nie?
Nie mam.
Dobra, to po kluczu już mam.
Masz stówkę, bo mi na PL koncie leży i się kurzy.
O kurwa, Ragnarok, dziękuję bardzo. Ale że miałem mindfucka, kurwa, 3 razy musiałem spojrzeć, czy dobrze widzę. Dzięki za stówę. Ja pierdolę. Chłopcu dorzucił.
Klucz dla siebie jak coś to mam.
A mam 14 tropów trwogi. Ile masz?
Co? Ja mam 30. Ile ci brakuje?
16. 15.
15.
To kupię.
Ja pierdolę. Kupię ci już.
Dobra.
Mam więcej pieniędzy niż ty, kupię ci.
Dobra, mi to pasuje.
W tej chwili już mam mniej pieniędzy niż ty.
O, Mosiek padł. Upsi dupsi.
Wiem, że będzie paraolimpiada.
Nie wiem, o czym gadać. Paralimpiada to będzie jak druid padnie, jak będzie w lodzie. Ja właśnie przerzuciłem się z Shida na voodoo i gra mi się jakoś lepiej. No to dobrze, no. Grunt to znaleźć właśnie profę, która ci będzie się podobała, z którą się będziesz dobrze czuł. Język mi się plącze trochę, ale to już wiecie, już wam się chwaliłem, że jestem pijany, więc who cares.
Nie wiem, czy to jest powód do chwały.
Wow, ale dało.
Jeszcze oskamowany na trop.
No.
Przynajmniej teraz wiem, jaką obszarówką biję.
Dalej nie pamiętasz?
No kurwa, ściągnąłem złom przed chwilą, okej?
Aha.
Zamiast z fizycznych, to ściągnąłem z dystansowej.
No to gzy.
A dzięki, dzięki.
To dla Osama. Tylko że on nie słyszy muzyki, nie?
No, Sadek, smutno mi teraz, MC, że tak o mnie dbasz, a pewien potężny streamer ma to w dupie.
Gdzie zdiskonektuję zaraz z Discorda, co? Dobra, jestem. Ja zapomniałem, że ja w grę gram, nie? Ja po prostu poszedłem od komputera, kurwa.
Oj, oj, niech wraca.
Walczymy z bossem, nie? Ja po prostu poszedłem od kompa, wyjebany. <laughs> Zapomniałem, że ja w grę gram po prostu.
Jest syndrom odstawiania streamów, mój drogi.
Wiesz, normalnie jak tak zrobię, to nikt nie widzi, nie? Teraz muszę się usprawiedliwić.
Uuu, potężny rycerz.
Kto zabił, kurwa, drop? Tak myślę, czat, że jakbyśmy osiągnęli ten próg, no nie? Żeby złożyć tego kompa, to zrobimy jakieś takie materiały specjalne. Mam już, kurwa, pomysł na coś, co myślę będzie zajebistą sprawą. Tylko że to będzie materiał raczej na YouTube'a. Chociaż myślę, że tam coś na Twitchu też by można było ogarnąć z tego. To już było 5?
Ta, to już był piąty. I wszystkie kurwa puste.
A. Ej, szybko zleciało. Nawet nie wiem kiedy.